Rozdział 38. Przez 15 sekund wydawało się, że tykać przestał cały świat. Drgnęli, gdy w sejfie coś piknęło. Jeszcze raz, a potem wzięli się do roboty. Favorito nie mógł dosięgnąć wszystkiego. Cari mu pomogła i razem wyjęli z sejfu kolorowe zwoje przewodów detonacyjnych i szare zapalniki. Położyli je na stoliku. Semteksu nie dotykali. Był naszpikowany gwoździami, które miały pełnić funkcję szrapneli. Nie chcieli używać komórek w pobliżu sejfu, więc kiedy wyjęli kable, Cari poszła na górę i na znak, że już po strachu pomachała zaciśniętą w pięść ręką, na której siedziała papuga. Potem wszystko potoczyło się szybko. Niczym oddział strażaków w akcji podawali sobie ponumerowane sztaby złota Good Delivery, sztaby kilogramowe, chropowate sztaby z nielegalnych kopalń w Iniridzie i torby pełne grubych sztabek wielkości zapalniczki Zippo. W furgonetce przymocowane do podłogi uchwytami przyspawanymi w warsztacie szkutniczym stały trzy ładowane od góry pralki. Gomez stanął za faworitem i podniósł go, jego wózek i skrzynkę z narzędziami i zaniósł na górę. Kilka minut później w lekkim deszczu furgonetka jechała już na lotnisko. Na autostradzie biegnącej groblą Julii Tuttle minęli się z konwojem jadącym szybko w kierunku Miami Beach.